Sezon zakończony, formalnie trzeci awans w przeciągu czterech lat od reaktywacji klubu, natomiast na boisku wywalczony drugi do klasy okręgowej.
Natomiast na Astor Arenie toczy się rywalizacja w kategorii szkoła średnia.
Na pewno gdzieś tam trzeba ten okres bardzo pozytywnie ocenić.
Trwa spotkanie Szczęśnik Tuchów. A kolejny mecz na Astor Arenie w kategorii szkoła średnia to spotkanie Głogów kontra Toruń.
Sezon zakończony zdobyczą sześćdziesięciu punktów, dziesięć punktów przewagi nad kolejnym zespołem. Myślę, że tutaj na pewno praca, jaka została wykonana przez sztab organizacyjno-sportowy, była na odpowiednim poziomie i te warunki stworzone zawodnikom, którzy gdzieś tam na samym końcu na te boisko wychodzą i realizują oczywiście założenia taktyczno-techniczne, ale też pokazują swoje zaangażowanie, swój, swój talent i tutaj na pewno też na samym końcu tym zawodnikom gdzieś tam ten, myślę, że największy procent tego wyniku należy oddać. No i myślę, że w przeciągu gdzieś tam całego sezonu na pewno byliśmy zespołem, który zasługiwał na to, żeby awansować z tej klasy rozgrywkowej i ten awans nam się po prostu gdzieś tam należał. Przez zdecydowanie większość meczów byliśmy w stanie narzucać swój, swój styl gry, strzelaliśmy dużo bramek. W drugiej części sezonu na pewno gdzieś tam ta gra defensywna też była naszym atutem i praktycznie do momentu, aż musieliśmy wygrywać mecze seryjnie, to to robiliśmy. Zapewniliśmy sobie awans miesiąc przed końcem ligi. No i ta końcówka gdzieś u nas już trochę w, w słabszym wykonaniu, mniej stabilna. Brakowało trochę koncentracji, trochę, trochę determinacji w, w niektórych momentach meczu. Stąd gdzieś tam te dwie porażki nam się na koniec przydarzyły. Natomiast no, też jest to dla mnie jakiś materiał do analizy pod kątem przyszłego sezonu, spraw kadrowych. Natomiast na pewno trzeba, trzeba cały ten sezon ocenić bardzo, bardzo pozytywnie i, i jeśli chodzi o, o to, co w przyszłości, o kolejny sezon w klasie okręgowej, to, to taki początkowy cel, jaki sobie na pewno będziemy zakładać, to taki, żeby w każdym meczu, w, z którym, w którym będziemy rywalizowali już z, na pewno zespołami e, mocniejszymi niż, niż z tymi, z którymi graliśmy tutaj na poziomie A-klasy, żeby w każdym z tym meczu pokazywać e, swój styl gry, żeby, żeby starać się w tych meczach e, stwarzać dużo sytuacji bramkowych, żeby pokazywać, że jesteśmy z każdym zespołem w stanie rywalizować, wygrywać i myślę, że jakby takie atuty też mamy, a, a na pewno będziemy też pracowali w tym bardzo krótkim okresie przygotowawczym, okresie też przejściowym pomiędzy jednym a drugim sezonem, żeby te mankamenty, które na pewno widać było też na tym poziomie A-klasowym u nas w naszej grze, żeby je poprawić, usprawnić i myślę, że na pewno będziemy dla każdego przeciwnika w tej lidze jako ten beniaminek na pewno nie groźnym, groźnym przeciwnikiem i na pewno taki, taki cel początkowy na tym pierwszym etapie sezonu będziemy sobie zakładać.